Można by pomyśleć, że supernowoczesne teleskopy pozwalają nam zobaczyć każdy fragment Księżyca. Ale to nieprawda. Na południowym biegunie naszego naturalnego satelity leżą ogromne kratery, do których od eonów nie dociera światło słoneczne, pogrążone w absolutnej ciemności, zimniejsze niż Pluton i prawie niemożliwe do zbadania. Ale być może będziemy musieli to zrobić, jeśli naprawdę chcemy badać kosmos. Bo w tej ciemności kryją się kluczowe zasoby, dzięki którym życie i dalekie podróże kosmiczne w ogóle staną się możliwe. Tak, mowa o wodzie uwięzionej w postaci drobniutkich kryształków w księżycowym gruncie. Generalnie woda w kosmosie to zawsze świetna wiadomość. Pewnie słyszeliście, że naukowcy mają obsesję także na punkcie znalezienia jej na Marsie. Jeśli na czerwonej planecie gdzieś pod powierzchnią kryje się jakakolwiek woda, pojawia się ekscytująca możliwość, że kiedyś mogło tam istnieć życie. Nawet same drobnoustroje byłyby największym odkryciem w dziejach ludzkości. Dlatego łaziki buszują po marsjańskich kraterach i wiercą w gruncie jak wyjątkowo wytrwali kosmiczni ogrodnicy. Ale choć woda na Marsie brzmiałaby niesamowicie, to woda na Księżycu może okazać się dla nas jeszcze cenniejsza w najbliższej przyszłości. Powody są proste. Odległość i grawitacja Księżyca. Do naszego satelity możemy dolecieć w ciągu 3 dni. To prawie nic. Rejsowym statkiem pasażerskim z Londynu do Nowego Jorku płynie się co najmniej 7 dni. Jeszcze ważniejsza od samej długości podróży jest jednak możliwość wykorzystania Księżyca jako przystanku po drodze. Zatrzymać się, zatankować i wystartować dalej, żeby kontynuować eksplorację. Na Księżycu grawitacja jest tylko około 1/6 ziemskiej. I nie chodzi tu wyłącznie o to, że można by się tam bez końca bawić w skakanie. Ta różnica sprawia, że start rakiet z powierzchni Księżyca jest o wiele łatwiejszy niż start z Ziemi, gdzie potrzeba ogromnych ilości paliwa tylko po to, żeby wyrwać się z atmosfery. Na przykład rakieta Saturn V, która wynosiła astronautów na Księżyc w czasie misji Apollo, składała się w ponad 90% z paliwa potrzebnego wyłącznie do oderwania się od powierzchni Ziemi. Na Księżycu znacznie łatwiej wystartować rakiecie. To oznacza, że mogłaby zabierać większy ładunek przy mniejszym zużyciu paliwa. Trochę jak możliwość wzięcia w podróż większej walizki. Gdybyśmy zdołali znaleźć i wykorzystać tamtejszy lód do produkcji paliwa rakietowego, nasz satelita mógłby stać się praktycznym i stosunkowo tanim przystankiem w drodze do dalszej części Układu Słonecznego. Do tego, stosując podstawową chemię, moglibyśmy z wody wydzielać tlen i wykorzystywać go do oddychania albo jako utleniacz w silnikach rakietowych. Astronauci potrzebowaliby też wody do picia i do uprawy roślin w bazie księżycowej. No dobrze, to co w takim razie wiemy o najnowszych odkryciach? Przez bardzo długi czas naukowcy sądzili, że Księżyc jest całkowicie suchy. Ale w roku 2009 NASA dosłownie rozbiła rakietę o jeden z kraterów. Doszło do wybuchu lodu i pary, trochę jak pokaz fajerwerków, i to wreszcie potwierdziło, że na Księżycu faktycznie jest jakaś woda. Tylko ile jej tam jest? Cóż, wystarczająco dużo, żeby miało to znaczenie. Dane sugerują, że w rejonach polarnych Księżyca może być uwięzionych nawet setki milionów ton lodu wodnego. Niektóre szacunki mówią o mniej więcej 1,3 biliona funtów, czyli prawie 600 miliardach kilogramów. To mniej więcej tyle, ile waży około 460 milionów samochodów. To może nie są jeziora, ale wciąż ogromne ilości. A przecież może być tego jeszcze więcej. Ta woda mogłaby też pomóc odkryć fascynujące naukowe tajemnice. Ten lód jest bardzo stary, więc działa jak kapsuła czasu z wczesnych dziejów Układu Słonecznego. Badając te zamarznięte cząsteczki, możemy dowiedzieć się nie tylko, jak woda trafiła na Księżyc, ale też jak pojawiła się na Ziemi. No dobrze, ale co właściwie robi cała ta woda na Księżycu? Jak się tam znalazła? Naukowcy zakładają, że część z niej przyleciała miliardy lat temu razem z kometami i asteroidami. Wiele z tych kosmicznych skał zawierało lód, a część tej wody ostatecznie osiadła w okolicach biegunów. Innym możliwym źródłem jest sposób, w jaki wiatr słoneczny oddziałuje z powierzchnią Księżyca. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, jak ten lód się tam pojawił, najważniejsze jest to, gdzie ostatecznie trafił, czyli do jego kraterów polarnych. I choć lód występuje nie tylko w kraterach na biegunie południowym, to właśnie tam, jak się uważa, znajdują się największe i najbardziej stabilne złoża. Niektóre z tych kraterów są ogromne. Jeden z najsłynniejszych, krater Shackleton, ma ponad 20 km średnicy i ponad 3 km głębokości. To prawie dwa razy więcej niż głębokość Wielkiego Kanionu. Księżyc prawie w ogóle nie jest nachylony względem własnej osi, zaledwie o około 1 stopień, więc Słońce nigdy nie zagląda ponad krawędzie tych głębokich, polarnych otchłani. Temperatura spada tam do około minus 400 stopni Fahrenheita, czyli mniej więcej minus 240 stopni Celsjusza. Każda woda czy inne substancje uwięzione w tym zmarzniętym gruncie po prostu tam pozostają, zamknięte jak w zamrażarce. Co naprawdę niesamowite, na biegunie południowym są miejsca pogrążone w wiecznej ciemności, ale pobliskie grzbiety górskie dostają prawie nieustanne światło słoneczne. Naukowcy nazywają je szczytami wiecznego światła. To idealne miejsca na ustawienie paneli słonecznych, wciąż wystarczająco blisko, żeby sięgnąć po lodowe skarby ukryte poniżej. Bieguny Księżyca to jedyne znane nam miejsca w Układzie Słonecznym, gdzie wieczny dzień i wieczna noc występują tuż obok siebie. Tyle że ta wieczna noc jest nie tylko fascynująca, ale też bardzo niebezpieczna. Tamtejszy teren jest absolutnie bezlitosny. Czegoś takiego nie potrafimy nawet w pełni zasymulować na Ziemi. Nie wiemy nawet dokładnie, jak to wygląda od środka. To gorsze niż badanie najbardziej na północ wysuniętej części Antarktydy z zawiązanymi oczami. No więc, skoro już to wiemy, czy ta potencjalna woda w ogóle jest do zdobycia? To pytanie jest prawdopodobnie warte kilka bilionów dolarów. Woda tam jest, ale dotarcie do niej nie będzie przypominało nabierania lodów z miseczki. Tak naprawdę mówimy o mikroskopijnych kryształkach lodu wymieszanych z księżycowym pyłem.
Żeby je wykorzystać, maszyny musiałyby najpierw wykopać i podgrzać grunt, a potem wychwycić parę wodną, zanim ucieknie z powrotem w kosmos. A do tego dochodzi jeszcze problem ekstremalnego mrozu. Nawet jeśli człowiek lub łazik zdołaliby bezpiecznie dotrzeć na dno krateru, poruszanie się tam byłoby prawie niemożliwe. Baterie i sprzęt najpewniej szybko by padły, a korzystanie z paneli słonecznych czy większości elektroniki jest tam w praktyce niewykonalne. Wszystko zamarza w ciągu kilku minut. NASA wykorzystuje jednak sondę Lunar Reconnaissance Orbiter, która za pomocą różnych radarów i czujników stara się podejrzeć, jak wnętrze tych kraterów wygląda. A teraz doszło jeszcze bardziej precyzyjne narzędzie – ShadowCam. Kamera tak czuła, że potrafi rejestrować szczegóły w świetle 100 razy słabszym niż to, które widzą nasze oczy. To właściwie absolutny rekordzista wśród urządzeń do widzenia w nocy. Dzięki niej możemy wreszcie sporządzić mapy tych otchłani, nawet nie stawiając tam stopy. Dlatego inżynierowie wymyślają najróżniejsze sprytne rozwiązania. W niektórych koncepcjach pojawiają się łaziki zasilane energią jądrową, z reflektorami tak mocnymi, że dosłownie przecinają ciemność. Inne pomysły zakładają roboty opuszczające się po ścianach kraterów na linach albo podskakujące po ich dnie jak zabawki na sprężynie. Pojawiają się nawet pomysły wiertnic, które mogłyby roztapiać zamarznięty grunt i wychwytywać parę wodną niczym skroplenie na zimnej puszce napoju. Pocieszające jest to, że ta woda nam nie ucieknie. Dopóki nie udoskonalimy technologii, zasoby po prostu będą na nas czekać. A tymczasem agencje kosmiczne już robią kolejne postępy. Właściwie na najbliższe kilka lat zaplanowano już ponad 6 nowych misji. Program Artemis. NASA szykuje się do wysłania astronautów z powrotem na orbitę wokół Księżyca, a potem aż na jego biegun południowy. Chińska misja Chang'e 7 planuje przyjrzeć się tym ciemnym kraterom, a prywatne firmy takie jak Firefly i Blue Origin szykują się do dostarczania tam sprzętu i eksperymentów. A teraz mały bonus, mniej znana ciekawostka. Księżyc pachnie. Kiedy astronauci z programu Apollo wnieśli do lądowników księżycowy pył, zmieszał się on z tlenem wewnątrz i zaczął całkiem intensywnie pachnieć. Mówili, że przypomina zapach spalonego prochu strzelniczego albo fajerwerków. Księżycowy pył nie ma nic wspólnego z prochem, ale jego drobiny są bardzo reaktywne. Po miliardach lat spędzonych w przestrzeni kosmicznej natychmiast weszły w reakcję z tlenem w kabinie, tworząc ten dymny zapach. Przyszli odkrywcy na pewno także go poczują, bo księżycowy pył ma tendencję do przyklejania się do wszystkiego. Pozostaje mieć nadzieję, że oprócz całej reszty naukowcy opracują też dobre odświeżacze powietrza do księżycowych baz.